Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmów Diamentem Być, czyli Wejdę na szczyt, w których to powolutku robię sobie całą linię brytyjskich TD-ków do FV 215B 183 włącznie. Już z tego co pamiętam, to pokazywałem dwie bitwy na AT-15, czyli Czemu mię odtrącasz Radleju oraz Bójta się wójta. Jeśli tak mnie pamięć nie zmyla, tak właśnie było. Teraz trzecia walka, może ona będzie dłuższa, przez jakiś czas będzie kamperska, ale jednak emocje mi towarzyszyły. Zrobiliśmy tutaj z towarzyszącym mi Dance for Me w T28 Proto naprawdę dobrą robotę. Wyciągaliśmy poniekąd tę bitwę za uszy. Dzięki komunikacji na TeamSpeaku mogliśmy koordynować swoje działania i to nam zapewniło w sumie wygraną. Bitwa ta pochodzi z wersji 9.0, także no tutaj nie widzicie statystyk, to jest tak naprawdę zupełnie wersja vanilla tej gry, czyli zupełnie pozbawiona modów w tym momencie, ale powiem Wam, że u nas, zobaczcie, jest Luwe, drugi Luwe, KW5, IS-6, T-34, także premiowe czołgi. Większość z tych graczy jest zupełnie czerwona, a ten Luwe to jest absolutna kwintesencja osób, które ja nazywam premnubami, czyli gracz mający na koncie 3000 bitew, prawie nie ogarniający tego. Jeśli dobrze pamiętam, miał około 130, chyba 7 dokładnie WN8, w ogóle nie wie co robi, zachowuje się jak bot, zaraz się przekonacie. Przed chwilą też strzelił pomiędzy dwa czołgi, nie wiem czy jego intencją było trafienie w kogoś czy nie, ale no, ta pestka od niego poszła. Zaraz zobaczycie co mam na myśli mówiąc, że jest absolutnym premnubem. Ja dla takich osób nie mam żadnego szacunku. Nie cierpię, kiedy tacy się trafiają w grze i najchętniej bym ich po prostu zbanował, szczególnie za to, co właśnie w tej chwili zrobi. Zobaczcie, on sobie jedzie, przejeżdża obok naszych czołgów i jeszcze chwila. I właśnie w tym momencie tego nie widać, bo to słabo bez modów wygląda, ale strzelił w naszego ISA trzeciego, któremu zabrał 37% zdrowia. Także, tak jak mówię, no tutaj zero szacunku mam dla niego, ale nieważne. Ja ogólnie no, muszę bardzo się przestawiać mocno na grę zupełnie, na grę zupełnie inną niż granie artylerią. Ja nie ukrywam, że mając na koncie ponad no w tej chwili 10 tysięcy bitew, zrobiłem około 65% tych bitew na artylerii, więc dla mnie większość tak naprawdę nawyków, które muszę mieć grając właśnie takim TD-kiem wolnym, no Dość powoli obracającym się, z fajnym, szybkostrzelnym działem, ale jednak z takim, no, jeszcze nie do końca najlepszym pancerzem, szczególnie gdy rzuci nas na dziewiątki bądź dziesiątki, no to jednak, tak jak mówię, ja tutaj muszę wręcz niektóre nawyki po prostu na siłę w siebie zmuszać, siebie wmuszać, o tak powiem, ale ta bitwa jest przykładem tego, że no, powoli zaczynam łapać jakby ideę grania. Teraz całkiem dobre strzały, udało mi się tam w Isa, teraz drugiego Isa. Ja ogólnie nauczyłem się, żeby tym czołgiem bardzo często gąskować, szczególnie pierwszy strzał. Tutaj, tak jak mówiłem, gram z Densem w T28 Proton, również ma powolny czołg. Nieudany niestety strzał AMX-a, bardzo szkoda niestety, bo ten czołg potem mi będzie sporo krwi chciał napsuć, ale to, o czym mówię, zaletą tego, oczywiście tego czołgu jest fakt, że mam bardzo szybko strzelne działo i mogę sobie pozwolić na przykład na, jeśli gram szczególnie w Plutonie, to strzelanie na przykład w ten sposób, że pierwszy strzał w gąskę, mówię koledze, że będę gęsił gościa, a potem będziemy go pompować we dwóch. Na razie 7 do 5, pierwszy strzał nieudany, drugi również nieudany po gąskach, ale wszedł z kolei z damage'em, także lepiej. No i teraz trzeci, udało mi się go zgąskować, druga gąska również zerwana i możemy sobie spokojnie bardzo groźnego przeciwnika, jakim jest ST1, spaziować. Zostało mu tylko 84 zdrowia, nie powinien mi już uciec, tak jest, udało się. Ja też od jakiegoś czasu, przez to, że już więcej pograłem tymi czołgami, zaczynam jakby łapać ideę, która towarzyszy graniu tego typu czołgami. Tak, to nie może nie dokładnie wręcz tylko linią AT, ale ogólnie dość powolnymi TDkami, czyli no, stanie w drugiej bądź trzeciej linii, ja może i gram artylerią i stoję wtedy w linii ostatniej, ale to się na przykład ludzie dziwią, jak możesz grać artą i stać w linii ostatniej, a potem na przykład nie potrafisz, nie wiem, poczekać 3 minut w krzaku. No tak to właśnie jest śmiesznie ze mną, że artą się gra inaczej, a czołgiem mam zawsze chęć jednak raszować i próbować być zawsze w pierwszej linii ataku. No, ta bitwa trwa dopiero 4,5 minuty, ja się tutaj rozgaduję o tym, jak gram, a zobaczcie, zrobiło się aż 9 do 7. Tam nasi po lewej stronie popadali. Został tylko jeden czołg, z kolei aż 5 czołgów w okolicy lasu. Densu jest na strzał nawet z HEK, 50% tylko, przepraszam, 6% zdrowia. I teraz mu się bardzo ładnie udało wkleić tę pestkę w ISA 6. No i to, o czym mówię właśnie, ja się jakby dopiero powolutku te linie rozumiem, ale od jakiegoś czasu zaobserwowałem to, że notuję coraz lepsze wyniki Nawet czasami się zdarza około 2000 damage'u spokojnie walka w walkę naklepywać. I to jest właśnie przykład takiej walki, w której naprawdę bardzo mi się dobrze zagrało. Bitwa dość trudna dla nas z Densem, ale udana. Teraz udało się zgąskować znowu E7 piątkę. Przeładowanie na Golda, bowiem tutaj to jest czołg bardzo pancerny i obawiałem się, żeby tutaj jednak za dużo HP mu nie zostawić. Tam stoi właśnie ten AMX 50-100, pojawia się po prawej stronie, jest ten E75, któremu chyba nic nie zrobiłem wcześniej tymi strzałami z Golda. No i tak naprawdę teraz w tym momencie dopiero przechodzimy do właściwej bitwy. Jest ten AMX, próba strzału w gąskę, nie uda, a raczej udana, ale bez damage'u i teraz on się niestety zdążył naprawić. Dopiero drugi strzał zadał damage i teraz zobaczcie, co się stało. Luwę zbity przez E75, na szczęście M12 zbiło to E75. To był bardzo ważny moment tej bitwy. Został nam jeszcze w drużynie drugi Luwe i dwie arty oraz my z Densem. Także no widzicie, łatwo nie jest. Teraz tu się z kolei wyświecił znowu IS-6. Bardzo ładny fokus tutaj chyba od arty, ode mnie i od Densa. Także już lepiej. 11 do 10. Zostaliśmy przeciwko AMX-owi 50-100 oraz T20 małym, sprytnym czołgu. I teraz zobaczcie, T20 wyświecił się, pełne HP. Ja Densowi mówię, że powinienem sobie poradzić, mam pełne HP, nawet tego AMX-a powinienem zjeść. On w ogóle patrzy w drugą stronę. Jeszcze dostał strzał od Luwe, który mi podkradł killa, ale dobra, już niech mu będzie 59 HP. Powiedzmy, że AMX w niego celował, dlatego musiał się go szybko pozbyć. No i teraz właśnie zaczyna się robić problem, bowiem Densu jest na strzał. Musi bardzo uważać, nie może pokazać się artylerii. Wiemy, gdzie jest T20, ale ona może świecić dla arty, szczególnie, że jest z jedną w plutonie, może słabszą, ale mimo wszystko domyślam się, że M50 na 53, M40 na 43 też nie został znaleziony na polu. Z tego co pamiętam, to akurat ich staty, szczególnie tego T20 to były zieloni gracze to byli, także tutaj bardzo obawiam się tego, że jeśli wyjadę na górkę, a nawet przed tym jak wyjadę na górkę, to może się okazać, że artyleria na mnie się sfokusuje. T20 ubija nasze arty, ja mówię do Densa, żeby został tam, gdzie stoi. T20 radzi sobie z M12, nagle się robi remis i tutaj moje obawy są naprawdę bardzo duże i wydaje mi się uzasadnione, szczególnie, że zobaczcie, że M12 pisze o innej M12, a jest nawet z nią w plutonie, że jest AFK. I ja teraz postanowiłem, że muszę wyjechać, złapać tego T20, zanim on zniknie mi z peryskopu, bo jeśli potem gdzieś się zdąży ukryć, to ja nie mam szansy go dogonić. I teraz właśnie to jest ten moment, o którym myślałem, że jeśli mnie nie widzi, to jest ok, bo jadę górą, ale jeśli zaraz mnie wyświeci, to na pewno artylerie na mnie się sfokusują, bowiem nie wiedzą, gdzie jest T20. Właśnie jedna arta strzela w tym momencie obok mnie. Na szczęście mi się udało przeżyć i uniknąć strzału. I teraz zobaczcie, jaka będzie sytuacja dość dramatyczna. On dinguje, mnie się udaje do niego trafić, ale nie trafiłem z damage'em. M40 trafia i zrywa mi gąsienicę i byłoby po mnie, gdyby nie fakt, że w drugim strzale na szczęście bez celowania udało mi się go zgąskować. Ten robi mi drugi strzał w gąsienicę, ale na szczęście wychył mojej lufy pozwala mi na ubijanie go nawet stojąc tak lekko bokiem. On teraz próbuje strzelać i trafia, ubija mi ładowniczego. Na szczęście ja mam wciąż zestaw, tę apteczkę, więc mogę ładowniczego zaraz uleczyć. Próbuję zwodzić artę, żeby nie myślała, że ja wyjadę od razu. A arta właśnie w tej chwili strzeliła, chyba widziała mnie, gdzie jestem, ale na szczęście nie trafiła. 672 punkty zdrowia, arta się świeci, Dance właśnie w tym momencie notuje trzeci kill. Mamy do zaorania tylko GW Panterę. Ja mówię Densowi, że poczekaj na mnie, daj mi tę artę zbić, bowiem no tutaj dobrze mi idzie. Jak się zaraz okaże, jak się zaraz przekonacie, naprawdę zrobiłem bardzo dużo damage'u. Tu już widziałem, że jestem na granicy około 4000 punktów uszkodzeń, także sobie mówię: Densu, błagam, zostaw mi tę artę. Jeśli ją utłukę, to po prostu gwarantuję, że zrobię asa pancernego tak bardzo wymarzonego. Tyle nastrzelałem, jeszcze tam pewnie parę razy w ciemno. Będziemy przy okazji mieli fajny medal. On mówi: spoko, spoko, arta jest twoja, tylko żeby mnie nie objechała. Pierwszy strzał, jak ona tylko się wychyli, udany, jeszcze tylko drugi i my przechodzimy do podsumowania, w którym myślę, że się zaskoczycie wynikiem. I to, co w sumie w tej bitwie wywołało moje największe zdumienie, to fakt, że nawet nie odznaka mistrzowska as pancerny, nie odznaka mistrzowska pierwszej klasy, ale dopiero odznaka mistrzowska drugiej klasy, mimo tego, co zrobiłem, przez to, że była to wersja vanilla gry, to nie było modów, które pokazywały, ile obrażeń zadałem, a zrobiłem ich na tyle dużo, że dostałem odznakę dużego kalibru, do tego wsparcie i za łącznie 6 killi w plutonie braterstwo broni. Lista przeciwników uszkodzonych całkiem moim zdaniem niezła. Miałem wbrew pozorom dobrą miejscówkę, poradziłem sobie w sytuacji dość krytycznej z tym małym smykiem, czyli T20. Zobaczcie, 4,5 tysiąca punktów uszkodzeń, to jest aktualnie mój rekord, jeśli chodzi o liczbę damage'u na AT-15. Densu zrobił 3323, bardzo ładna plutonowa walka, Densu 1109, expa ja 1123. Wydawało mi się, że to wystarczy spokojnie, tyle uszkodzeń, okazało się, że zrobiłem Expa sporo mniej niż w poprzednich walkach, także niestety do asa jeszcze mi brakuje chyba daleko. 38 oddanych strzałów, 32 trafione, 25 z penetracją, 4509 punktów uszkodzeń zadanych, 3 przyjęte strzały, 2 z penetracją, 1 nie, zablokowane przez pancerz tylko 249 uszkodzonych przeciwników, 3 zniszczeni i jak na ten wolny czołg prawie kilometr 800 to jest całkiem nieźle. I cóż jeszcze, 55 674 kredytów za taką walkę po odjęciu wszystkiego, tam trochę też było złota w ruchu, niecałe 20 tysięcy, 1684 expa z premką i wciąż próbuję zdobyć asa pancernego na AT-15. Czasu mam coraz mniej, bowiem już za około 26 tysięcy expa będę mógł odblokować Tortoise'a, ale postanowiłem, że na AT-15 pewnie sobie zrobię tę odznakę biegłości jedną, także no może jeszcze gdzieś się w międzyczasie uda, ale sądzę, że bez 5000 punktów uszkodzeń w jakiejś aktywnej walce w zwarciu to nie mam za bardzo co podchodzić, a to pewnie znaczy tyle, że muszę dać sobie radę na dziewiątkach bądź nawet dziesiątych tierach. Także no cóż, życzcie mi powodzenia, a jednocześnie ja Was zapraszam do komentowania i do następnego. Cześć!